Siemano, z tej strony Kuba, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj gramy sobie w Roblox TPS-a, przepraszam za taką bardzo długą przerwę, ja już wam nie przedłużam. Dzisiaj nagrywam z moim kolegą, jak coś to ma ZW, nie wiem nawet czemu, ale na razie. O!
Powróciłem, dzień dobry widzowie.
O, siema.
No, w dzisiejszym odcinku.
Bardzo, bardzo, bardzo kurczaczki bardzo mocno chrupią. Tak, gramy dzisiaj w TPS Ultimate'a.
Tak.
Tak, ta gra jest bardzo stara. Możecie, pewnie będziemy się...
2008 rok, sam się nie zrobił.
Pewnie będziemy...
Jak będą przekleństwa,
Nie będzie. Nie będzie.
mam nadzieję. Mam nadzieję.
Nie będzie, ja się będę starać. I będę wycinać. Bo jak się nauczę... Mam już montaż. Znaczy będę mógł robić już, zaczynać montaż. Tylko muszę to najpierw ogarnąć, widzowie. No tak, ogólnie dawno mnie nie było. Miesiąc.
Bardzo długo.
I niedługo właśnie tam zagłosowaliście, dwie osoby, albo tam więcej, zagłosowało, że będzie nowa seria z czego innego. I to tak, to prawda. Będzie seria z Garry's Moda. Tylko musimy jeszcze pomyśleć, jaką zrobić i w ogóle jakie odcinki zrobić z Garry's Moda. Prawda?
Gościu idzie? Jest! Był!
Dobrze! No
Gol. Gol był.
zobaczmy, powtórkę. Ale i tak.
Gol, gol, gol był.
A co to nie zaliczyło?
Był gol. No jest gol.
No i gola, gola, gola. A jestem bramkarzem z numerem Buba 14.
Był gol. Tak wiem, bo widziałem, że piłka była poza linią.
Napisz, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy to był gol.
Ej!
No tak. Tak jakby.
Albo napiszcie hashtag serduszko, to Kuba wam przypnie serduszko.
No, można tak zrobić. Mhm. Tak, postaram się ten film jakoś fajnie zmontować. Ale będzie zmontowany.
A ty umiesz montować?
Nie wiem. Ale żartuję, może w następnym odcinku, w tym na razie. I może wam opowiadamy, czemu nas tak długo nie było. Ja nie wiem, muszę sobie przypomnieć. A, już wiem, nie mieliśmy czasu na nagrywanie, bo wiecie, szkoła i te sprawy. I dziękuję za bardzo, bardzo wielkie wyświetlenia pod odcinkami z Murder Mystery.
Dobra.
Dzisiaj albo jutro powinien się pojawić nowy.
Odcinek.
Ale ładny gol.
Gratuluję. Gratuluję.
Zobacz na powtórce, jaki ładny.
Zaraz zobaczę. Bo by się jeszcze powtórka nie wczytała. O, już jest. Ojojo, ale bramkarz jest słabiacz. Ale była dobrze. Witam was po raz drugi. Nie wiem, czemu tak powiedziałem, ale nie mam pomysłów, co mówić. Dzień dobry, to jest mój OBS. Tak, nie wiem, coś mi się stało z OBS-em, że mi nie zatrzymuje.
Czemu my gramy wąsko, a nie szeroko?
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Goście, weźcie się ustawcie szeroko, a nie wąsko. Wąsko to tylko się ustawia jak inni mają piłkę, a szeroko jak wy macie. A my teraz mamy piłkę.
Tak, jest zima. Nie wiem, napiszcie hashtag Poleszka. Polska znaczy się. Jak, znaczy nie, żartuję. Nie, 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 nie. Po prostu.
No to rynka.
My, jak widzicie sobie w TP, my lubimy piłkę nożną bardzo. Myślę, że niedługo będę nagrywać może, znaczy kiedyś. No bo teraz to... Można, i napiszcie w komentarzu, czy chcecie serię z Murder Mystery.
Ledwo.
Napiszcie w komentarzu. Czy chcecie serię z Murder Mystery po raz ponownie? Tak, to jest moje pytanie.
Dobra, wróciłam.
Ja powiedziałem widzom, że zapytałem się ich, czy...
Ale wiem, wiem.
A, okej, fajnie. Poszła! Dostałeś piłkę?
Tak.
No to fajnie, masz... Chyba mój kolega ma Discorda na przycisk, co nie?
No tak, bo moi rodzice chyba przyjechali.
Okej, tak. Najgorsze jest właśnie to, jak gdy się chce nagrać odcinek, a... No. Jest...
Rodzice przeszkadzają.
No, prawda. Gramy sobie oczywiście w TPS-a. My uwielbiamy grać i przepraszam, jak to będzie gol, bo to moja wina. A, gites. Napiszcie, że to była ładna obrona. Mam nie wiem, my bardzo jesteśmy fanami Chuckena, więc dlatego będzie Garry's Mod. I będziemy mieli z tego samego dodatku te Chuckena, z tego samego dodatku skiny, co miał Chucken. Ale nie będziemy mieli Chuckena, będziemy mieli jakieś inne. Nie wiem, czy wiecie co o Garry's Modzie, ale myślę, że właśnie możliwe, żeby wam by się wam spodobało i by było zmienione profilowe też na...
Oj. Tak, tak! To o Boże, o Boże, o Boże. Ja cię kręcę. O, wyszło to. Nie wiem, co się z moim kolegą stało. Wyciszył się. A tam na razie nagrywam sam odcinek. Nie wiem, co się z nim stało. Ale nieważne. Co ja tu jeszcze powiedzieć? Ostatnio bardzo dużo się rzeczy zmieniło. Chyba. Nie wiem, czy można powiedzieć, że się zmieniło. Znaczy sporo robię nowych rzeczy. Po prostu nie wiem, co gadam, ale okej. Na serio nie wiem, co gadam. I <sighs> o, wróciłeś.
Dobra, tak w ogóle, widzowie, wróciłem. Niderlandy.
Tak, gramy z Nigerią i wygrywamy, tak?
<clears throat>
2-0.
Ja nawet nie wiedziałem, że my gramy z Nigerią.
Ja też nie. Wybijaj to, chłopie. Nie, co to było? I co, dobre chipsy?
Cieniutkie plasterki.
Cieniutkie plasterki. Tak. I mogę nagrywać jakieś tipy do TPS albo coś takiego. Nie musisz. Łodupczaka, taka, taka, szuka, taka, taka.
Katana! O kurwa.
Co? Nie, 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 nie. Dobrze, nieważne. Pi, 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 pada, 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 kaczka, kaczka, kaczka. Ja, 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 ja.
Oj.
Dobrze, okej, nieważne. Przejdźmy dalej do odcinka. Jeżeli mamy grać w TPS-a, to najlepiej, jak się da. Nie. Ja. Jest, nie wiem, dlaczego nas podwójnie słychać. Nie mam pojęcia.
Tak.
Ale tak, zobaczcie mojego OBS-a jeszcze raz, bo mi się coś zepsuło. 8 minut. Aha, co to było? No to gol! No gol!
No.
Oj, dobrze, no i wardy.
Ale w odwrotną stronę!
Ale słabo, że Ronaldo jest już taki słaby.
Zarobi sobie trochę. Na koniec kariery.
Tak w ogóle ciekawostka, Neymar ma 30 lat.
Prawda? Podobno w tym roku kończy karierę, albo za 4 lata. Albo w tym. Bo już nie czuję takiej frajdy, jak wcześniej grając w piłkę. No chłopie, no strzel.
Ale on na niego nie kończył.
No. Ja chcę pokazać, że umiem bronić.
Tak młodo, tak młodo nikt nie zakończył kariery.
Ja pierdzielę, nie no.
Ale fart.
Nie ma, nie! <laughs>
Co się wydarzyło tak w ogóle?
Co?
Co się tak w ogóle stało?
Nie wiem, bo był faul w tym momencie, jak oni bramkę trafili i nie było gola.
XD, ale idioci.
Mhm.
Dobra, pierwsza połowa się kończy.
Może będziemy sobie grali w TPS-a i tak co tam, ja jutro nie wiem ile nie będzie. O, koniec połowy? Tak.
Ej, fajnie by było, jakbyś live'a zrobił.
Nie mogę jeszcze. Musimy dobyć albo z 1000, albo 50 subów, ale myślę, że 1000.
Aha.
A wtedy byśmy zrobili live'a. Tylko nie wiem jak. Ale nie wiem, czy widzieliście mojego TPS-a, bo... Znaczy OBS-a. Jak tak, to mi to niedługo... Postaram się to naprawić, już nie będzie tak samo, bo mi się znowu TP... Widzicie? Cyk, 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 jest mój OBS. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Ale nie wiem. Patrzcie, mam zaznaczonego Robloxa, patrzcie, i teraz co? Dalej tak jest. Co nie? No. Ale tam nieważne.
<laughs> Jajo!
<coughs> Nie, nie jestem chory, tak zrobiłem po prostu. Jeżeli Slap the Fly... Ludzie, jeżeli Slap the Fly jest za darmo, to może będzie seria. Ej, co ty na to, żeby nagrać serię z Slap the Fly? Jak coś, to zobaczymy, czy to
Ej, no.
Slap the...
A co by na to, żeby nagrać odcinek z Hole in the Wall?
Nie wiem, co to za gra. Tak, widzieliście moje sporo, ale nieważne. Już nie widać, nie widać.
Nie też Hole in the Wall.
Nie wiem, co to jest.
Przecież to jest klasyk Robloxa.
A, no, też może być. A, ty stoisz na awku i jest... Nie ma gola.
Ja myślałem, że się mecz zaczął.
Bo to jest przecież druga połowa.
Masz podanie. Co żeś zrobił? Oj, lecą.
O, dzisiaj ja przyjmuję stery bramkarskie. Asysta.
Fajnie. Czemu ty jest... Jak ty? Stary bramkarskie. Chcesz być bramkarzem?
Jak chcesz.
Nie, ale bo mi się nudzi na bramce. Bo nie ma żadnych praktycznie akcji. Wygrywałem 4-0. Ja wszystko bronię.
Ja też.
Mam pomysł.
Ja chyba poszedł na Hole in the Wall.
Ale to dajmy jeszcze Hole in the Wall, to mu nie może być z dwóch odcinków. Następny odcinek to będzie Hole in the Wall. Dokończmy ten mecz, ok?
Dobra.
I
Albo chociaż do 70 minuty.
No, do 70. Dalej niestety nie będzie. I będę też przechodzić trochę nauki w tym czasie, bo będę się uczyć, jak to się nazywa? Będę się uczyć montowania.
No kurde, akurat na lewą nogę mi wybiło.
Montowanie i może filmy będą trochę lepsze, tak myślę się. Montowania powtarzam kolejny raz, niedługo będzie nowy ten. Nowy profilowy. Zrobię jakieś.
To było ładne. Ale to, this, to, this.
Teraz my prowadzimy no, taki nowy kanał.
Szczęsnego.
Kanał wspólny. Kiedyś ja zacząłem, ja sam nagrywałem, a teraz nagrywamy razem. Zróbmy sobie screen na jakiegoś, na miniaturkę. <laughs> Oto screen na miniaturkę, bo się odwróciłem.
O kurde.
Później się da. Każe, wyślę to najpierw na DC i później sobie to pobiorę i żeby było.
Wybiłem mu. Cyk, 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 cyk. No, to.
O, dupczaka, taka. Siup, taka, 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 tuku, tukata, tuku, tukata, tuku, tukata, tuku, tuku, tuku.
Dobra, jedna minuta jest 70.
Tak, i można się już praktycznie pożegnać.
Dobra.
Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie.
Zostawcie łapkę, subskrypcję.
Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał i co, widzimy się następnym razem. No siema!
Tak.